Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że dzisiaj miło spędzacie czas. My też jesteśmy w drodze i wstąpiłam jeszcze szybciutko do Pepco i do Kika, żeby Wam nagrać przeglądy, żebyście mieli co oglądać dzisiaj i jutro. Więc zaczynamy od takiego talerzyka. Ten talerzyk jest za 8 zł. No i on był już w tamtym roku. Możecie sobie tutaj postawić świeczkę, na przykład jakąś, nie? Albo jakąś dekorację. Będzie też fajnie to wyglądało. Muszę Wam pokazać te słoiki jeszcze, bo one są naprawdę fajne, takie pasujące do tych miseczek i do kubeczków z tym motywem choinkowym. Naprawdę warte uwagi. Wiem, że zbliżają się święta, <laughs> jak widać. No to będą potrzebne nam paterki i tacki, więc tutaj macie paterkę taką typowo świąteczną za 40 zł. Powiem Wam, że mi brakuje takiej paterki, bo mi się trochę uszczerbiła. Też mam z Pepco taką z wstążeczką, mam nadzieję, że wiecie, o którą mi chodzi. No i właśnie mi się uszczerbiła, ale nie chciałabym takiej typowo świątecznej, tak jak tutaj jest, tylko chciałabym, słuchajcie, taką uniwersalną, żebym mogła sobie postawić jeszcze na jakieś inne święta. Muszę się rozejrzeć, mam nadzieję, że gdzieś znajdę, a jak nie, to po prostu użyję tamtej. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy tutaj na półeczkach takie pierdółki do pieczenia i tu za 6 zł możecie kupić takie fajne foremki do ciasta. Tutaj macie, zobaczcie, za 5 zł takiego skrzata na butelkę od wina, korkociągi różne do babeczek i no jest tego tutaj sporo, ale my idziemy dalej, bo ja widzę, że tutaj jest coś ciekawego, co chciałabym Wam pokazać. Zobaczcie, te na dole potrójne kubeczki Wam pokazywałam, a tutaj mamy jeszcze kubek i miseczkę chyba tak, 25 zł kosztuje. I tutaj macie, zobaczcie, tutaj jest kubek i miseczka, jakbyście chcieli. I tam jest jeszcze Mikołaj, o ja, <laughs> taki komplecik możecie komuś kupić. Zbliża się Mikołaj do buta. Nie wiem, czy u Was też się tak mówi, u nas się mówi Mikołaj przynosi prezent do buta, chyba wszędzie się tak mówi, to tylko na gwiazdkę inaczej się tam mówi, że gwiazdor przynosi albo Jezusik. 15 zł kosztuje ten kubeczek. Jezusik, dobrze mówię? Kiedyś mi pisałyście właśnie pod filmikami, to byłam w szoku, że różnie, w różnej części Polski różnie się mówi na to. Dobra, tu mamy też taki różowy kubeczek i ten różowy kubeczek kosztuje 15 zł. I zerkam, czy są jeszcze jakieś nowe, ale chyba raczej już nie ma, bo no wiecie, no bardzo dużo było w ogóle na początku tych kubków świątecznych i po prostu teraz jak się jakieś tam wyprzedają, to widzę, że są dowieszane systematycznie. Żadnych takich tutaj kubeczków nieświątecznych nie widzę, które mogłabym Wam pokazać. Zerkam jeszcze na szklaneczki, bo wiem, że też jest taki szał z talerzykami przed świętami, ze sztućcami, właśnie z jakimiś kieliszkami, ale też nic nie widzę takiego nowego, co mogłabym Wam tutaj pokazać.
Więc przejdziemy dalej. Pamiętajcie oczywiście o lajkowaniu, zostawcie jakiś komentarz pod filmem, udostępniajcie, subskrybujcie, to jest u mnie darmowe, po prostu tylko wciskacie, nic Was to nie kosztuje, a dla mnie to jest naprawdę mega dużo, bo widzę, że dalej dużo osób właśnie ogląda filmy bez tej subskrypcji. Naprawdę Wam to nic nie zaszkodzi, <laughs> a pomoże, bo będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmikach, więc też fajnie. Dobra, dziękuję Wam za to z góry. Idziemy dalej. Tak chciałam Wam przejechać po półeczkach, co my tutaj mamy. No i widzę, że wjechały nieświąteczne ściereczki, 3 sztuki za 10 zł. Zobaczcie, mamy taką, taką, taką i taką. <laughs> Tutaj macie troszeczkę takie spokojniejsze i też kosztują 10 zł i też 3 sztuki. No a tu mamy dwie. Nie, tutaj też za 15 zł mamy też 3 sztuki, zobaczcie. Ale dobra, koniec ściereczek, nie ma więcej, idziemy dalej. Ja w tamtym roku chyba kupiłam takie ładne, ale właśnie nie wiem, czy w Biedronce. Kurczę, nie pamiętam właśnie, ale takie piękne ścierki kupiłam na święta. Oczywiście ostatnio pojechałam do Biedronki, to kupiłam sobie dwie patelnie, bo nigdzie w tych sklepach nie mogłam znaleźć Tefala patelni. Kupiłam sobie dwie patelnie w Biedronce. A na drugi dzień pojechałam do Lidla i w Lidlu patelnie Tefala. <laughs> Ale mega drogie, słuchajcie, prawie 160 chyba, czy 169 zł. Kosztuje taka duża patelnia Tefala, więc no, w fajnej cenie kupiłam w Biedrze. Dobra, mamy za 80 zł takiego mopa Wiledę. On jest fajny, ja Wam polecam. Ja mam ten właśnie z płaskim, ten płaski, nie ten taki, wiecie, jak czupiradło, tylko ten płaski i on jest mega, mega dobry, fajnie wyciera i no ja jestem z niego zadowolona. Już naprawdę tyle lat, ile ja go mam, to mogę Wam tutaj polecić. I tu mamy za 25 zł mamy choineczkę, a jeszcze z mopów takich to mam mopa Wiledy parowego, więc to też Wam mogę polecić. Kiedyś Wam na vlogu pokażę, jak on wygląda, bo jest naprawdę bardzo fajny. Chyba ze 2 czy 3 miesiące temu kupiliśmy, więc to taka dosyć świeża sprawa. <laughs> Idziemy dalej. Zobaczcie, ile tutaj jest torebek świątecznych. Kilka Wam pokażę, bo czasami też się pytacie o to. Więc Wam już pokazuję. Zobaczcie, jaka tutaj jest słodziakowa z taką kokardką. Pięknie ona wygląda. Ja sama osobiście wolę w papiery pakować prezenty, no ale czasami ktoś może nie lubi albo nie chce, no to może sobie zapakować do takiej torebki. 6 zł kosztuje. W Pepco są mega tanie, więc ja Wam polecam kupić. Zobaczcie, tutaj na przykład macie taką, no i ta jest za 2 zł. Ta jest, słuchajcie, też za 2 zł, więc ceny są po prostu świetne. Zobaczcie, jaki tu fajny Mikołaj z takimi okularami. Jest dużo takich, zobaczcie, dla dzieciaczków, czy dla starszych. Ta kosztuje też 2 zł i zobaczcie, jaka duża. Więc naprawdę, jeżeli chcecie zaopatrzyć się, to ja Wam radzę, żeby to robić wcześniej, bo później będzie wszystko przegrzebane. A tu macie na jakiś alkohol, na przykład za 4 zł, taką dosyć długą, jakbyście chcieli jakąś buteleczkę kupić. Przejdę tutaj.
Pokażę Wam, jakie u nas są słodycze, bo czasami mi piszecie, że w ogóle u Was nie ma słodyczy, więc tutaj jedną półeczkę Wam pokażę w drodze do dekoracji świątecznych, bo tutaj mamy. No i pokażę Wam nowe obrusy, nowy obrus, bo wjechał nowy i naprawdę bardzo ładny. Dobra, najpierw Wam pokażę nowy bieżnik. Ten bieżnik kosztuje 20 zł. Zobaczcie, jaka prześliczna choineczka, 40 na 150 cm i on jest taki welurowy, bardzo cienki, ale bardzo miły w dotyku. Tu mamy właśnie ten piękny obrus i on jest 140 na 180 cm i kosztuje tylko 30 zł, słuchajcie. Pięknie na pewno będzie się prezentował. A jeżeli ktoś chce czerwony, to jest za 50 zł i 140 na 220 cm ma wymiar. Dobra, i koniec. <laughs> Koniec obrusów. Kilka było, fajnie. Fajnie, że coś wjeżdża, bo tego też nigdy za dużo w domu. Dobra, pokazywałam Wam ostatnio też tą kolekcję i tutaj dojechały cukierniczki. Ta cukierniczka kosztuje 15 zł. Ostatnio widziałam gdzieś na vlogu, dziewczyna sobie skompletowała całą właśnie zastawę pepkową i naprawdę fajnie to wyglądało. Tu mamy też bombki. Bombki są szklane i ta bombka kosztuje, te bombki 4 kosztują 15 zł. Obok mamy tutaj świecę, gwiazdkę. Zobaczcie, jak ona ładnie się prezentuje. Jest w kolorze u nas złotym i srebrnym, kosztuje 15 zł, ale wiecie, że one są co roku, więc tutaj ja nie wyjechałam na przykład tutaj <laughs> z żadną nowością. No ale chciałam Wam pokazać, bo może tak dla przypomnienia ktoś by chciał wiedzieć, jaka jest na przykład cena. Dobra, co my tutaj jeszcze ciekawego mamy? Tak Wam tutaj poprzejeżdżam, żebyście sobie zobaczyli, bo zawsze lepiej jest coś zobaczyć i na przykład, nie wiem, już pamiętacie, że coś Wam pokazywałam, idziecie do sklepu i konkretnie tego szukacie. Zobaczcie, jakie tu piękne koliberki i ten koliberek kosztuje 5 zł, on jest taki połyskujący różowy. Tu macie za 5 zł, słuchajcie, takie serduszko z takim brylancikiem w środku. Tu jest śliczny motylek, zobaczcie, jak on ładnie wygląda i on tak holo się świeci, więc tak też daje fajny efekt. Myślę, że jeszcze jak włączy się lampki na choince, to już w ogóle będzie fajnie to wyglądało. 5 zł kosztuje. Tu macie zwykłe takie kokardeczki, dwie za 7 zł. Jakieś ptaszyny, tu macie taki zwykły za 4 zł czubek na choinkę. No i tu jeszcze Wam pokażę troszeczkę zieleni, jakichś takich naturalnych dekoracji. Tu macie takie szyszeczki. Tu jest, zobaczcie, taka bombka. Mi się wydaje, że ona się włącza i ona kosztuje 10 zł, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewna. Tam w środku jest albo lisek, albo kotek, nie wiem, coś tutaj, jakieś takie zwierzątko.
No, więc tak to tutaj wygląda. Jeszcze Wam tutaj tylko się obkręcę i pokażę skarpetki, bo nowe wjechały, a nie chciałabym zapomnieć. Wiem, że to nie przegląd ubraniowy. 12 zł kosztują dwie pary. Możecie sobie kupić na przykład do prezentów dla kogoś. Ja czasami tak robię, że kupię na przykład w trzypaku i rozłączam i każdemu dorzucam jeszcze do prezentu. 12 zł kosztują takie bomboszki, też fajne, świąteczne. No i tyle. Mam nadzieję, że Wam się dzisiaj podobało. Jutro Wam wrzucę przegląd z Kika ubraniowy, bo przepiękne są ubrania, buty, szaliki, naprawdę bardzo fajne rzeczy. Oczywiście ja dzisiaj ode mnie życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć, buziaczki.